My z pomiarem czasu gotowi, prawda? 15. Od 10 wszyscy razem. Uwaga! 10, 9, głośniej! 6, 5, 4, 3, 2, 1 i wystartowała Sądecka Dycha Newagu Mistrzostwa Polski Masters w biegu na 10 km. Do zobaczenia na dole. Tam czeka Mateusz, który w nocy zaliczył zresztą z powodzeniem bieg na 7 km. Niech się za wami kurzy, niech będzie kolorowo i głośno, a my widzimy się na ceremonii dekoracji. Jeden z największych biegów, odkąd istnieją festiwale biegowe, właśnie się rozpoczyna.